Siemanko, z tej strony Ravvv, dla Was już pędzę możliwie szybko z krótkim podsumowaniem dzisiejszego Campfire Chatu deweloperów Diablo cztery. Po pierwsze, event rozpoczynający się dwunastego grudnia, czyli event świąteczny. W ramach tego eventu świątecznego będziemy na mapie Fractured Peaks w okolicach Kyovashadu mieli właśnie event, event zaznaczony zaraz na mapie na fioletowo, na którym będzie, no właśnie, będziemy odganiać złe potwory, złe potwory przebrane w jakiś właśnie to, to ta mapa świąteczny sposób. Yy, I co? Będzie w tym nam towarzyszył pewien bard grający na lutni i najprawdopodobniej będzie jakiś tam pewnie krótki, krótki questline, a główne co, że tak powiem, zobaczymy w tym wszystkim, to potwory, potwory przebrane, tak jak mówię, w czapeczki świętego Mikołaja, gdzieś tam jeden duży potwór, który potencjalnie może na nas wyskoczyć i powiedzmy troszeczkę poprzeszkadzać. Druga bardzo istotna rzecz, czyli w najbliższy wtorek piątego grudnia rozpoczyna się event, sześciotygodniowy event do samego końca sezonu drugiego, czyli Rzeźnia Zira. Rzeźnia Zira dla wszystkich, którzy ukończą najpierw po pierwsze sezonowe, wszystkie sezonowe wyzwania, bo oczywiście będę mieć postać na poziomie setnym, no i co? No i to jest, rozpoczynają się według informacji od poziomu sto czegoś, jakby poziom Nightmare Dungeonu sto czwartego i skalowanie potworów co do zasady z poziomu na poziom jest znaczące, niemniej jednak skalowanie obrażeń tych potworów nie jest tak znaczące jak ich skalowanie samego życia. Także to będzie największa zmiana, jeśli chodzi o Abattoir of Zir. Tak, mamy na pokonanie tego dziesięć minut, na samym końcu wyskakuje nam trzech Bloodseekerów, których musimy pokonać. I co istotne, w całym dungeonie nie mamy prawa zginąć. Jeśli zginiemy, to po prostu wyrzuca nas z dungeonu. I tutaj dodam jeszcze bardzo, ale to bardzo znaczące wieści dla osób, które nie mają powbijanych glifów na dwudziesty pierwszy poziom. Na pierwszym poziomie a Rzeźni Zira dostałem aż tysiąc expa do wbicia glifa, więc pomyślcie sobie, to jest cztery razy więcej niż na levelu setnym Nightmare Dungeonów, a patrząc na to, jak bardzo skaluje się exp z pierwszego poziomu glifa na każdy kolejny, tu mamy dwa tysiące na drugi poziom, z drugiego poziomu na trzeci już chyba cztery tysiące sześćset, to oznacza, że w praktyce, jeśli będziemy chcieli wbić nasze standardowe glify, to na którymś poziomie Abattoir of Zira potencjalnie będziemy wbić, w stanie wbić dwudziesty pierwszy poziom jakiegokolwiek z naszych glifów dosłownie po jednym takim dungeonie, więc to jest świetna sprawa, że nie trzeba będzie dodatkowo się, że tak powiem, w to bawić.
I także jak najlepiej przygotować się na rzeźnię Zira, po pierwsze być super tanki, bo ten glif Tears of Blood potrafi wam maksymalnie, naprawdę mocno będzie potrafił wam przeskalować wasze obrażenia, więc nie ma tu, tu tutaj się aż tak bardzo zastanawiać, po prostu trzeba przeżyć, a to jest najbardziej istotne. Pamiętajmy, maksymalny poziom tego glifa to dwusetny, więc no będzie, ale to na pewno będzie co wbijać i myślę, że specjalnie to policzyli tak, żebyśmy za szybko tego maksymalnego poziomu, nawet robiąc maksymalne dungeony, nie wbili. Trzecią z głównych zapowiadanych zmian były zmiany w itemizacji, tak? Zmiany, które są moim zdaniem bardzo istotne, ale to już was zapał potencjalny ostudzę. Minimum, czyli w zasadzie zapowiadane zmiany według nich są to zmiany na sezon czwarty, niemniej jednak ta zmiana w itemizacji ma być ogromna. Ogromna do tego stopnia, że w dalszych pytaniach e, mamy wręcz wprost informację, ma potencjalnie pojawić się loot filter, niemniej jednak ten loot filter będzie właśnie nie teraz, ale dopiero wraz z sezonem czwartym, ze względu, że, ze względu na to, że te zmiany są ogromne według nich, czyli prawdopodobnie czeka nas bardzo duża zmiana, być może w ilości, w rodzaju afiksów do wszystkich, ale to wszystkich itemów. Z dodatkowych ważnych informacji to po pierwsze potwierdzili, że w żaden sposób nie zamierzają monetyzować mocy czy też stash tabów, tak też powiedzieli w Diablo cztery, zatem niezależnie to, w jaki sposób wypłynęły informacje odnośnie tak ankiety, którą, o której ja też między innymi nagrywałem, według nich tak na pewno w ogóle nie będzie miało miejsca, więc tak chcieli nas o tym poinformować. Dobrze, mam taką nadzieję i powiem szczerze, w takim razie bardzo się cieszę. Kolejną rzeczą jest ich feedback, czyli feedback, który dostali po Blood Harvestie, czyli po krwawych żniwach. W związku z czym, z tego co zrozumiałem, najprawdopodobniej w najbliższym czasie bądź w przyszłości po prostu Helltide'y będą chyba na stałe, czyli nie będzie czegoś takiego jak teraz przez pewien czas nie ma Helltide'u, ale będą bardziej po prostu zmieniały z, z miejsca na miejsce, tak jak było to w tym momencie w Blood Harvestie. Dodatkowym smaczkiem jest to jedno z pytań widzów, czy planują wprowadzić kampanię na wyższym poziomie trudności i powiedzieli, że skoro są takie pytania graczy, nie jest to wykluczone, także możemy się spodziewać, skoro nie jest to teoretycznie tak trudna rzecz, że jednak taka zmiana gdzieś tam w najbliższej przyszłości może zostać wprowadzona, tak? Dla osób, którym podobała się kampania i chciałyby po prostu przejść ją w wersji trudniejszej. I na sam koniec informacja, którą powiedział nam Raxxanterax odnośnie tego, jak on jest jednym z najbardziej znanych, największych youtuberów działających w ramach Diablo cztery oraz w ramach Maxrolla. Jest to bardzo, ale to bardzo istotne. A dlaczego? Bo powiedział, że też mają N D A-ki podpisane, też oczywiście nie mogą nic zdradzać, ale działają, działają bardzo prężnie, jeśli chodzi o to z deweloperami.
I zmiany, które potencjalnie mają zostać wprowadzane, które każdorazowo są teraz, że tak powiem, konsultowane oczywiście, co najważniejsze właśnie z, właśnie z content creatorami, mają być mega, mega do tego stopnia, zarówno dla graczy casualowych, tak jak i dla graczy bardziej hardkorowych, dlatego mam szczerą nadzieję, że po prostu będzie dobrze. Na zakończenie serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że te informacje Wam się przydały. Jeśli Wam się przydały i podoba się Wam to, co robię, serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału. Ja postaram się wrzucać tylko i wyłącznie więcej sensownych i sprawdzonych informacji oraz poradników właśnie do Diablo cztery. Ale Wam powiem jedno, ja dalej mam nadzieję i wierzę, ale wierzę w to, że jednak to Diablo w końcu, że tak powiem, wyjdzie na ludzi i wierzę w to, że będzie z tego coś fajnego, niekoniecznie teraz, niekoniecznie za miesiąc, ale mam nadzieję, że chociaż do końca przyszłego roku naprawdę przestaniemy, nie będziemy mieli powodów do takiego narzekania, a ta gra od A do Z po prostu będzie dobra i no nie zarżną nas tymi przeróżnymi opłatami, o które się wszyscy martwią. Także trzymajcie się jeszcze raz z tej strony Rafa i do usłyszenia. Cześć.